Okej, moi drodzy, mamy to. Odcinek siedemdziesiąt trzy part jeden, ale od tyłu, bo tu jest dużo sekretnych wiadomości, więc sobie je przerobimy. Zapraszam serdecznie. Obejrzyjmy pierwsze ten odcinek od tyłu, a potem będziemy wiedzieć. Okej. To jest... Okej, czyli mamy tutaj, już, już mniej więcej wiem, o co chodzi. Zostawcie lajka. Już mniej więcej wiem, słuchajcie, co on tutaj powiedział. Więc to jest spoko. Ale, ale tutaj możemy znaleźć jakieś ukryte sceny jeszcze w tych odcinkach, oglądając je od tyłu. Może zobaczymy coś nowego. A tu była T V Woman, nie? W tym robocie. Ty czekajcie, czy... Czy tam nie było kamery? Tutaj te lasery uszkodzone, no ale... Mimo wszystko, słuchajcie, się udało. Pewnie sekretny agent dorwie te kontenery, nie? Przynajmniej jeden, ten niedokończony eksperyment będzie. Hm. I tu się pojawi też sekretny agent, tak w ogóle. Ej, widzicie to? Czy to jest kobieta głośnik? Tam była? Ty. Tu ktoś jest jeszcze. No. A nie, to nie jest kobieta głośnik, okej. W ogóle gdzie ona jest? Tu jest ten sekretny agent. Ej, czy tu coś... A nie, tu się pali tylko. Bo ona wyskoczyła, ta kobieta głośnik z nią, nie? Nie widać jej tu w ogóle. Jakby może była w innej części bazy albo coś. Tu jest w ogóle, nie? Tam jest woda, to jest najlepsze. W tej muszli.
No ona tu chyba była wtedy, nie? To jest ona. Kobieta głośnik. Ciekawe, jakie to były eksperymenty tutaj. To mnie zastanawia, nie? Tu jest ten kamikadze, nie? Zakochany kamera. I tutaj jest, jak jest ulepszany ten tytan kamera. I tu są wszystkie te retrospekcje, nie? Niby. Mm, tu jest tytan, ten. Okej. No jak widzicie, tak to wygląda. Tylko nas zastanawiają to, co on tam powiedział. Pójdźmy sobie w sekcję komentarzy. Whenever is coming, you want Sebas to see it? There's nowhere to run. Ok, czyli to pierwsze to jest nie ma nigdzie ucieczki. There is nowhere to run or there is nowhere to hide. Tutaj nie wiem szczerze. Natomiast brzmi to, że nie ma ucieczki albo nie masz gdzie się ukryć, nie? Coś na takiej zasadzie powiedział Tytan T V Man. No i to jest najważniejsze tu. Whatever is coming, you survive to see it. Coś takiego, że cokolwiek nadchodzi, raczej tego nie przeżyjesz, nie? Coś takiego. Whatever is coming, you won't be alive to see it. Albo cokolwiek nadchodzi i tak nie będziesz żył, żeby to zobaczyć. Coś takiego. Albo Whatever is coming, it won't survive to see you. Aha, czyli tu są dwa znaczenia. Cokolwiek nadchodzi, raczej nie przeżyje, żeby cię zobaczyć. No i tutaj jest problem. Zobaczymy, może ktoś będzie wiedział, albo Boom doda napisy, bo na razie nie ma. W sensie, że mamy znaczenie takie, że nie przeżyjesz tego, G-Man nie przeżyje tego, żeby zobaczyć, albo po prostu, że G-Man już nie będzie żył i ta, ta, ta cokolwiek pojawi się, to, to oczywiście ten. Więc no, jestem ciekaw, szczerze mówiąc, jak to wypadnie. Natomiast wydaje się, moim zdaniem to nie będzie koniec G-Mana, tylko koniec końców G-Man się sprzymierzy z sojuszem. Ale to, to takie, takie moje zdanie. Raczej myślę, że Boom nie chciałby uśmiercać G-Mana. G-Man jest kultową postacią jakby w Skibidi Toilet, więc wydaje się, że G-Man tu będzie akurat pomocny, albo przerobią G-Mana na kamerę, albo coś takiego, bo widzieliśmy tu już te badania niby i być może tu chodzi o to, że te postacie, które tu widzicie, one zamieniły się w kamerę, albo w jakieś te urządzenia, albo ich jaźń została wszczepiona w te kamery, w te głośniki i tak dalej. No ciekawe to jest. No jest to jakieś badanie, jakieś otwierają gate, czyli jakąś bramę, nie wiem, do jakiegoś innego wymiaru czy coś. To jest ciekawe. Ale to zobaczymy dopiero potem. Jestem ciekaw, co tu się wydarzy. <laughs>